Czy chrześcijan omijają różne zawirowania dziejowe, które muszą na własnej skórze przeżyć ci, którzy nie są wyznawcami Chrystusa? Czy to jest tak, że Pan Bóg was ochroni od niektórych wydarzeń? To znaczy, że sąsiad, sąsiada one dotkną, a was nie? Nie, to tak nie działa. Rzeczywistość chrześcijaństwa i taka mm, tajemnica chrześcijaństwa polega na tym, że nas będą dotykały dokładnie te same wydarzenia. Tylko my będziemy na nie patrzyli przez inny pryzmat. Wiecie, kiedyś w czasie modlitwy przyszedł nam taki obraz, nie wiem, czy proroctwo, czy jakaś intuicja, tak jakby był najazd kamery na klatkę schodową i na dwa mieszkania. W jednym siedziała rodzina i oglądała telewizję i w drugim siedziała rodzina i oglądała telewizję. No telewizja jak telewizja raczej. Dziennikarze sypali jak z rękawa takimi różnymi newsami, które budziły ogromny niepokój. Gdybyśmy dzisiaj nawet prześledzili to, co, co się dzieje, nie? Zawirowania na granicy z, z, z Białorusią, pandemia, niepewność, krach finansowy. Jeśli człowiek to, to wszystko czyta i bierze na poważnie, to nie dziwię się, że niektórzy starsi ludzie boją się wychodzić z domu, nie? Znaczy, bo to są ludzie, którzy widząc nawet, że świeci, że jest przepiękna pogoda i świeci słońce, nie wyjdą dlatego, że prognoza pogody mówiła, że dzisiaj będzie lało. Ale wracając do tego obrazu, no właśnie wiadomości nie były dobre, były takie bardzo zatrważające, smutne, budzące niepokój. I jedna rodzina, taka, która siedziała po prawej stronie w mieszkaniu, była przerażona, nie? Ci ludzie słuchali tego wszystkiego, byli przerażeni. Mieli wzrok wbity w ziemię i nagle, nagle był tak, jak, tak jakby najazd kamery na tą drugą rodzinę, która słucha tych samych wiadomości i oni słuchali tego ze spokojem. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy Jezus zapowiadał swoje powtórne przyjście, On mówił, że wcześniej będą różne zawirowania. Usłyszycie o wojnach, usłyszycie o różnych y, trzęsieniach ziemi i tak dalej, i tak dalej. Tylko mówi, kiedy to się za, dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy. I to jest chyba różnica między chrześcijaństwem a, a jakby wizją tego świata. To znaczy, że chrześcijanin na to samo wydarzenie patrzy w zupełnie inny sposób, nawet na śmierć. To znaczy chrześcijaństwo jest do tego stopnia bezczelne, że twierdzi, że śmierć nie jest ostatnim słowem, co wcale nie znaczy, że chrześcijanie nie płaczą po śmierci bliskiej osoby. Nie? I to nie jest tak, że, że wracają uśmiechnięci z pogrzebów. Ale dla nich jest to wydarzenie paschalne, to znaczy wydarzenie przejścia, nawet na śmierć.
Dlaczego? Dlatego, że otwierają Biblię i czytają, że jeśli będzie wokół ciebie wojna, to Bóg, anioł Pana jest w stanie otoczyć cię takim szańcem, zbudować namiot nad tobą. Myślę, że różnica właśnie między perspektywą tego świata a chrześcijanina, człowieka, który wierzy w Jezusa, to jest właśnie ten pryzmat Ewangelii. To znaczy, że nawet jeśli będą jakieś ogromne zawirowania dookoła, to Jezus mówi: nabierz ducha i podnieś głowę, bo zbliża się twoje ocalenie, twoje odkupienie. I tego się trzymajmy.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.